Dobra, tak więc witajcie y, w pierwszym odcinku y, z FIFA World. Jestem Qiubyy, tak. Y, Jak widzicie, mam całkiem nowy skład, no dziesiąta liga, no tutaj drugi level dopiero. Tutaj pokażę wam skład, który udało mi się tam sklepać. Znaczy no, sklepać. No, gramy na cztery trzy trzy ogólnie. I to jedyne, co udało mi się tutaj z niego zrobić. Jeszcze sobie tego wywalę. Dobra. Mm. No to tak, tak wygląda jak na razie. No wiadomo, słaby. <laughs> Po prostu chciałem wam pokazać, że naprawdę jest nic nie robione. Tutaj jeszcze jakieś nagrody i paczki dostałem, więc postanowiłem, że otworzę je no na wizji. Dobra, tu jakieś, znaczy no nagrody to tam pierwsze jakieś koty za płoty, tam jakieś sto monet. O, i sześćset monet, więc zawsze to jak dla nas, jak widzimy, o, trzeci level, czyli już, już trochę monet podskoczyło. Zobaczymy teraz jak paczki, jakie paczki, czy jakieś ciekawe. Nagroda specjalnie dla ciebie i brązowa paczka. Zobaczymy, co w tej nagrodzie. No okej. A, sami zawodnicy. Jakiś McLean świecący. O, L P, to, to mi będzie potrzebne. Jakiś Włoch ciekawy. S P. No dobra, no wiadomo, same gówno. No bo jak to można nazwać? No ale może z tego coś, coś się uda sklepać. E, kolejna paczuszka, to nawet nie będę jakichś emocji robił sztucznych. O, L S to nawet jeszcze lepiej niż ten y, L P. Tu jakiś czeski, ten kilka kontraktów, jakiś Europark, stroje, jakiś herb gówniany. Plus pięć głowa. No dobra. Tak wyglądały te pierwsze dwie paczki. Myślałem, że to może będzie jakaś złota paczka i, i ktoś by się trafił. No ale niestety nie. No tak więc uważam, że naszą przygodę z FIFA możemy zacząć. Czekajcie, wyłączę muzykę. Mam nadzieję, że mnie nie zagłuszy. Że mnie nie zagłuszała podczas tego. Dobra. Pierwszy mecz. Mam nadzieję, że się uda coś ogarnąć. Gramy. Selfie City. O, fajny ten. Oxford United. No dawaj. O, jest. Poczuło. O, <laughs> lol. Czy to jest ten sam skład? Dobra, nieważne. Jest, trafiliśmy na kogoś. O, jedna wygrana, okej. No dobra, czyli miałeś swój pierwszy mecz. Ale no, trafiliśmy na kogoś, kto też zaczyna. I No nie ogarnie jeszcze tutaj za bardzo tworzenie składu, no bo nie potrafił sobie za bardzo sklepać, na przykład no lewego pomocnika dał sobie na prawą pomoc, no a lewego obrońcę na, znaczy prawego obrońcę na lewą obronę, no nieważne, mam nadzieję, że uda nam się wygrać. No, trochę chyba za głośno będzie. Dawaj, przewiń. Dobra. Znowu Hamed do Roberta. Jest! Ach! No nie. No nie, no nie. Spróbowałem finezyjnie, no ale nie udało się. No tutaj ładną klepę mi robi. I co z tego wyniknie? Nie ma, jest obrona i... Słupek! Dobrze, dobrze. Dobrze, rudy bramkarz, mamy rudego bramkarza. Robert. Hamed! Jest pierwsza bramka na jeden do zera. Hamed z dziesiątym numerem. Bramkarz próbował sięgnąć, ale jednak zabrakło mu trochę ręki i jest. Dobra, pierwsza połowa zakończona rezultatem jeden do zera. jeden do zera, jeden do zera. I jestem ucieszony, bo właśnie trochę się obawiałem, że mogę pierwszą przegrać pierwszy mecz. Ale no jeszcze nie wiadomo, może przegram. sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Do końca spotkania pozostało dwadzieścia minut. Nie ma! Już się bałem, że będę musiał się mocniej skupić, ale dobrze. Robert, on tam biegnie, biegnie, tam jest Hamed. On poda do Hameta teraz. I strzał! Jest zablokowany. Ale jestem naprawdę zadowolony jak na razie z mojego prawego skrzydłowego, który tak naprawdę jest na pozycji... Znaczy, prawego pomocnika, który jest na pozycji prawego skrzydłowego. E, Hamed... Hamed... Jest... Dośrodkowanie! Jest bramka! Druga! Robert! dwa do zera. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie raczej przeciwnik już nie ma szans. Ale kolejna akcja. I czy będzie dwa do jednego? Nie ma! Naprawdę jestem zadowolony z tego bramkarza jak na razie. Robert... Jest tak! Tak, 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 tak. I Hamed zatrzymał się, przez co cała siła strzału, no, poszła. Ale jest dziewięćdziesiąta minuta i jest koniec meczu. Pierwszy mecz wygraliśmy dwa do zera. Pierwsze trzy punkty należą do nas. Mam nadzieję teraz, że nam zaliczy w ogóle ten mecz, bo jak wiemy, czasami yy, jest w FIFA tendencja do niezaliczania i mamy kolejną odznakę. Witamy w Ultimate Team. No okej.
Już mamy dwa tysiące monet. Możliwe, że sobie kupimy zaraz zawodnika. Co tu mamy? Kontrakty i złota... Dobra, kontrakty otworzę, tam bez żadnych emocji. No spoko. Wysyłamy do klubu. I teraz yy, zaw- zawodnika. Brązowa paczka premium. Wilson. Zabójcza szybkość. Naprawdę bardzo szybki, jak na brązowego zawodnika. No nieźle. Ines na prawej obronie i środkowy obrońca, którego będziemy mogli sobie wziąć. No i tutaj trening, kondycja, Chihuahua, U S A. No dobra. Wysyłamy wszystko do klubu. Okej. Jak widzimy, trafiliśmy na zawodnika, który już zagrał parę meczy i ma już złożony dość ciekawy skład. Tak. Może nie być łatwe spotkanie, ale raczej nie mamy szans. No ale zobaczymy, co się uda. Dobra, łączenie, dobra, jest, przewijamy. Dobra, przeciwnik zaczyna. Czy dobiegnę, czy dobiegnę? No niestety przeciwnik dobiegł. Dośrodkował, ale jest obrońca tutaj świetnie zainterweniował, ale i tak strzał z daleka i mamy bramkę pierwszą na jeden do zera w dziesiątej minucie. Gratulacje, no, no nieźle, no. No ale to właściwie nie ja powinienem się cieszyć, ponieważ to mi strzelono, ale łączyć. No i czy będzie kolejna bramka? Wyjdę Rudym! Jest! Brawo! Brawo, Rudy! Rudy jak na razie, no cieszę się. No wiadomo, nie wszystko obroni. To, to była jego pierwsza nieobroniona bramka, ale no po pierwsze jest on brązowy, a po drugie no trafiliśmy na zawodnika, przeciwnika, który już zagrał parę meczy i czy będzie karny? Nie będzie chyba. Dobrze, nie ma. Ach, trochę się zestresowałem. Będzie strzelał czy podawał? Raczej strzeli, no ale nad poprzeczką. Tutaj trzeba po prostu kliknąć i, i to wszystko, ale ten cześć sytuacja! Niestety nieudana. Tutaj dośrodkowanie, podanie. Ajajaj, co ja robię? No tak, tak. Jest sytuacja. Jest bramka! Ja jeden do jednego, Wilson! Tak! Pięknie. Dziękuję. To jest twoja pierwsza bramka. Czy, czyżby rage quit? No, nie, no to by było bez sensu, no bo jak na jeden do, do jednego rage quit. Tak. Wyszedł chyba.
Żeby wyszedł? What the fuck? Nie. Ah, ah, kurde. No, nie ukrywam, że prawdopodobnie na, w tym meczu bramki będą padały przy, przypadkiem, przynajmniej w moim przypadku, prawdopodobnie sweetie gole, no bo tutaj jednak nie będzie łatwo. Ale zobaczymy, może spróbujemy jakąś z jakiejś, no, akcji ciekawszej. Ajajajajaj. Ajajaj. No, dwa jeden. Przeciwnik szybko yy, doprowadził do prowadzenia. Ach! Zakończył sędzia pierwszą połowę. Rezultat dwa do jednego. No okej, zobaczymy. Jeżeli by się chociaż udało zremisować, i tak myślę, że byłoby dobrze. A po tym, e, po tym meczu e, kupimy sobie jakiegoś w końcu zawodnika, jakiegoś złotego, świecącego. A, i zapomniałem jeszcze wspomnieć, że idziemy w B P L do Numunana. Co? Morgan. No nie! No czemu on tego nie strzelił? On tylko dotknął piłeczkę, ale strzelić on nie chciał. Nie rozumiem. Nie zrozumiałem tego. I nie chciałbym, e, no, mieć... Nad poprzeczką? Tak, nad poprzeczką, dobrze. E, Cooper do Wilsona. Wilson tutaj przebiega. Czy przebiegnie wszystkich obrońców? No nie udało się. Chciałem tam zamieszać i przebiec tych obrońców, ponieważ to jest właśnie ten mój, ten mój najszybszy zawodnik. Ale mogłem jakąś akcję złożyć lepszą. Ajajajajaj, dobrze, wychodzi! Dobrze! Tak daleko wyszedł, bałem się, że on zaraz go okiwa, no bo byłby praktycznie bez rąk ten bramkarz. Dobrze, tutaj Wilson! Ach, no nie, nie, to nie mogło wyjść. Dobra. Tutaj przeciwnik tak już trochę defensywnie idzie, widzi, że mogę zagrozić. Choć jednak nie, dobra, cały czas napiera do ataku. Każdy z nas idzie na atak. Ja tutaj cały czas po ziemi, on też. Więc taka po ziemi gra. dziewięćdziesiąta minuta, więc chyba przegraliśmy, ale może jednak... A, czyli... O nie, jednak nie dwa do jednego, tylko trzy do jednego. Soncin przez mój błąd strzela na trzy do jednego. No to teraz już na pewno nie odrobimy. Choć może na trzy do dwóch by się udało. To chociaż odrobilibyśmy ten głupi... No nie, dobra. Koniec meczu. Pierwszy, jeden mecz wygrany, jeden przegrany. Można powiedzieć remis. No ale widzieliście, jaki, na jaki skład trafiłem. No było ciężko.
Mamy już dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt monet. Za to sobie możemy kupić jakiegoś zawodnika. Tak więc jak widzicie, kupiłem sobie Kabula. E, na moją informację, no jest to mój pierwszy zawodnik, którego kupiłem. No i już mamy dwie i pół gwiazdki, więc fajnie. Szkoda, że akurat jeśli chodzi o tą srebrną kartę, którą trafiliśmy na początku, to trafiliśmy niestety prawego obrońcę. Szkoda, że nie bramkarza, bo często jednak bramkarz jest. No, tak więc to by było na tyle w pierwszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Na razie.